Siemanko, part dwa, co mam w swoim plecaku, lecimy z dużą kieszonką. Tak, mierzymy oczywiście na początku. Pierwsza rzecz, bo tu mam trochę poupychane. Nie, nie mogę tego, bo to będzie zdradzać mi. To nie wiem, gdzie to dam. Tak będzie tam z tyłu, dobra. Strój na W F mamy. Pokażę wam, co mam na W F. Jakby to, to nie jest mój ostateczny strój na W F, ale po prostu aktualnie spodenki krótkie. One są trochę dla mnie duże dosyć, ale są i w razie sobie zmienię, mam dużo takich mega koszulek. Mama też mi dała taką koszulkę akurat, bo ja mam mega dużo tych koszulek i mama mi dała akurat taką dzisiaj na W F, ale była ładna pogoda, więc wyszliśmy na dwór i ogólnie mega dzisiaj i fajnie, i nie fajnie, bo kończyliśmy lekcję o godzinie jedenastej piętnaście, więc mega się cieszę. A najgorsze jest to, że mieliśmy dzisiaj na siódmą. Ogólnie to od razu uprzedzam, że w listopadzie mam wycieczkę na tydzień i nie będę wtedy nagrywać po prostu, bo jakby, no wiecie, nie będę nagrywać, bo ze względów tam prywatności. Nie, też nie powiem jakby gdzie jadę. No i po prostu jadę z, z klasą na wycieczkę. Więc dobra, mamy mój piórnik. Mm. I mam paznokcie zbytnio, takie bym miała, to by się tutaj tak nie dało zrobić. O Jezu, a jeśli chcecie zobaczyć, co jest w tym piórniku, wyczekujcie, może kiedyś zrobię. I koniecznie subskrybujcie, bo mega bym chciała dostać, wybić jeszcze w tym roku sto subskrypcji. Mamy dziewięćdziesiąt osiem albo dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jeszcze ma, malusieńko brakuje. O Jezu. Aha, jeszcze Danio z dzisiaj. Nie wyjęłam go, ale dobra. Wyjmę od razu. Mamy, mamy drugi piórnik, który jest pomazany, bo w borówkach kiedyś są. Jeśli chcecie zobaczyć, co tutaj się kryje, też wyczekujcie, może kiedyś wleci. Kolejną rzeczą steczka z Sheinem. Jeśli chcecie zobaczyć, co tam jest, koniecznie piszcie w kom. Wtedy, mo-, to wtedy nagram taki, nagram taki film. Y, zeszyt do polskiego, y, matematyka, ksi-, ćwiczenia do matematyki, ćwiczenia do polskiego, y, co to jest? Potyczki ortograficzne. Y, to jest zeszyt do polskiego, który już się wypisał dosłownie. I tu wam pokażę go. To jest ostatnia moja strona i go już więcej tu nie ma, więc... Zeszyt do matmy i patrzcie, ja wam pokażę mega słodką rzecz. Tu mamy takie.